Cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku po krótkiej przerwie spowodowanej tym, że byłem na pielgrzymce w Medjugorie, o czym informowałem na kanale tutaj Moc Słabości, a również i na Instagramie i Facebooku naszym wspólnym mocowo-słabościowym. Dzisiaj pierwszy odcinek z serii poświęconej duchowości ukrytej Miriam. Duchowości ukrytej Miriam, o której do tej pory w ogóle nie miałem pojęcia i to pojęcie duchowość ukrytej Miriam przyszło do mnie zupełnie spoza mnie. Spoza mojego serca, przyszło do mego serca, z serca Maryi, tak w to wierzę i takie mam wewnętrzne przekonanie i duchowe potwierdzenie, pewność wiary. Ale o tym za chwilę, no bo jak zawsze musi tutaj teraz pójść to intro z tym takim dymem i zaraz po dymie będą kolejne dymy, duchowe dymy. Zapraszam Medjugorie, duchowość ukrytej Miriam, a dziś szczególnie zabiorę Was na górę Podbrdo w nocy, abyście mogli sami w jakiś sposób medytować, idąc w to miejsce sercem, myślami i tam spotkać Maryję, taką jaka ona jest, taką jaką Bóg dał nam na dziś, na teraz, na ten moment, bo to jest moment spotkania naszego każdego z nas indywidualnie, spotkania z Maryją, a przez Maryję oczywiście spotkania z Chrystusem, bo jak najbardziej chodzi tutaj o spotkanie z Bogiem w Trójcy Świętej. Okej. Bardzo Was przepraszam na sam początek, że jestem dzisiaj w zimowych jakichś tutaj łachmanach na sobie, ale po prostu w środku lata mamy środek jesieni albo i może nawet zimy. Jest bardzo zimno, tak więc ci wszyscy, którzy narzekali, że jest gorąco, teraz mogą się radować z tego powodu, że jest prawie minus 20 stopni. Oczywiście żartuję, ale jest bardzo zimno jak na lato. I tak też podobnie było w Medjugorie. Byłem generalnie tą temperaturą taką poniżej 30 stopni, że tak powiem, to już jest zimno dla mnie. Bardzo mocno zaskoczony. W Medjugorie był również deszcz, były burze, był wiatr i generalnie to była rzeczywistość, nawet ta atmosferyczna, która nie mieściła się w moich najbardziej szalonych wyobrażeniach i to już był pierwszy taki moment dla mnie zastanowienia, że halo, halo, coś tutaj jest nie tak jak sobie zaplanowałem, a do Medjugorie jechałem z takim nastawieniem podbudowanym rozmowami z osobami, które duchowo są bardziej rozwinięte niż ja, aby Maryję prosić o to, żebym mógł ją przynajmniej przez parę sekund zobaczyć. Tak, wiem, że to pewnie jest bardzo zarozumiałe i bardzo pyszne, chociaż dostałem zapewnienie od osób, o których wspomniałem, z którymi rozmawiałem na ten temat, a które są związane z Medjugorie i duchowo bardzo mocno zaprzyjaźnione z Maryją i na pewno mocniej jeszcze rozwinięte duchowo niż ja, Że mam prawo <clears throat> Maryję poprosić o to, aby przynajmniej na chwilę ją zobaczyć taką, jaka ona jest w swojej piękności, jako piękną kecharitomene, czyli pełną łaski. No i oczywiście z takim nastawieniem do Medjugorie pojechałem, a jakże. I już byłem pewny, że jak wrócę, to będzie tutaj niebo na ziemi i będzie wieczna impreza szczęśliwości, zjednoczenia z Bogiem i po prostu będzie power duchowy i będzie tak, jak ja sobie zaplanowałem. Jak widzicie, nie ma nieba na ziemi. Nadal siedzę w pokoiku, co więcej, znowu jest zimno, brak słońca i dobrze, że tlen chociaż jest. I generalnie wszystko poszło nie tak, jak sobie zaplanowałem. To znaczy w Medjugorie przeżyłem czas bardzo trudny od strony duchowej, od strony fizycznej nie, od strony duchowej bardzo trudny. Swego rodzaju pustynię. Tak jak sobie zapisałem, bo po raz pierwszy czyniłem notatki z momentów medytacji pod Niebieskim Krzyżem, czy na górze podbrdo, czy gdzieś tam w pokoiku swoim, w którym tam zamieszkiwałem w Medjugorie, również notatki czyniłem. I czas Medjugorie, tak sobie tutaj zapisałem, był czasem <clears throat> dla mnie wyciszenia, samotności, walki duchowej, pustyni duchowej i suszy emocjonalnej. I wtedy to, kiedy już byłem tak kompletnie wysuszony, jeszcze ta pogoda była kompletnie niemedjugoriańska, to znaczy było chłodno, było wietrznie, padał deszcz, pewnego dnia na adorację nie mogliśmy pójść, ponieważ była szalona burza i lał deszcz, nie że padał, po prostu lał deszcz. I wszystkie możliwe ciepłe ciuchy na sobie każdy z nas nosił i już nawet miałem kupić sobie jakieś futerko z jakiejś kozy medjugoriańskiej czy innej krowy. To się zastanawiałem, co tu się w ogóle dzieje. I tak sobie już nawet w myślach powiedziałem, będąc na górze podbrdo, którą za chwilę zobaczycie i zostawię was na tej górze podbrdo. To była nasza wyprawa nocna na górę podbrdo, czyli na górę, gdzie się wszystko zaczęło, gdzie się zaczęły objawienia w Medjugorie. I tam już po prostu nie wytrzymałem duchowo, a może bardziej emocjonalnie i powiedziałem do Maryi w takim żalu typowo ludzkim: Maryjo, ty chyba mnie jednak nie kochasz, skoro dzieją się takie przykre rzeczy, taka pustynia i susza duchowa, susza emocjonalna mnie tutaj spotyka. I później za parę dni Maryja powoli, powoli, oczywiście nic nie odczuwałem emocjonalnie, Maryi nie widziałem, niczego nie czułem, kompletnie moja modlitwa była jałowa, bardzo trudna, różaniec przychodził mi też bardzo ciężko, wszystko było okupione tak jak ta droga, która jest na podbrdo, wyłożona ostrymi, choć już bardzo wypolerowanymi i wygładzonymi kamieniami. To tak samo było w przypadku mojej modlitwy. Ona była trudna, ona była ciągłą wspinaczką, ciągłym trudem, ciągłym walczeniem ze sobą, ciągłą ciszą, ciągłą samotnością, wyciszeniem. I wtedy to właściwie Kilkadziesiąt godzin przed wyjazdem z Medjugorie dostałem od Maryi takie wewnętrzne przekonania, wierzę w to, że to było od Maryi, ponieważ sam bym sobie tego nie wymyślił kompletnie i nawet Maryi w taki sposób nigdy nie definiowałem, że jest ona ukrytą Miriam. I w związku z tym zakupiłem sobie taki obraz Medjugorie Maryi, która myślę, że będzie mi towarzyszyła do końca życia, ponieważ też takie wewnętrzne duchowe przekonanie dostałem od Maryi, że oczywiście zobaczysz mnie, rzekła piękna kecharitomene, ale dopiero w momencie śmierci. Nie wiem, czy ja sobie te słowa wymyśliłem, czy rzeczywiście one pochodziły od Maryi, wierzę, że tak. I w związku z tym myślę, że przez całe moje życie będzie mi towarzyszyła Maryja jako ukryta Miriam, jako pokorna, posłuszna, wierna, ta, która wiodła życie kontemplacyjne. <clears throat> Kontemplacyjne, czyli kompletnie wyłączone z jakichkolwiek emocjonalnych, ludzkich, nawet takich materialnych znaków obecności Boga. I to, czym chciałbym się dziś z wami podzielić, to jest taka kwintesencja tego, na czym opiera się duchowość ukrytej Miriam, to znaczy co cechuje Maryję jako ukrytą Miriam. Są to słowa, które zapisałem pod niebieskim krzyżem w czasie modlitwy, tych różańców tam, tych okrążeń na różańcu, nie wiem ile przejechałem, ale było tego mnóstwo. Duchowość ukrytej Miriam opiera się na tym, co charakteryzowało Maryję. Na pokorze, to się nagrywa w ogóle, a dobra. Na pokorze, posłuszeństwie, pokoju serca, wierności, wdzięczności i sercu nie tylko otwartym na Boga, ale ukrytym w sercu Chrystusa. Maryja nie tylko miała otwarte serce na Boga, co dla nas jest też już i też bardzo dużo i my może przez całe swoje życie będziemy pracowali nad tym, aby na maksa otworzyć życie i serce na Boga. Maryja miała to serce na Boga otwarte, ale coś więcej, miała swoje serce ukryte w sercu Chrystusa, dlatego ukryte w sercu Chrystusa i dlatego Chrystus pozostał z nią 30 lat z 33 całego swojego życia, bo to ona zamieszkiwała w sercu Chrystusa. Serce Maryi zamieszkiwało przez 30 lat jako życie kontemplacyjne i oczywiście przez kolejne lata i całą wieczność w sercu Chrystusa. I Nazaret był taką kaplicą, w której to Maryja, będąc matką Chrystusa, Miała swoje serce ukryte w sercu Chrystusa. Dlatego zawsze, ilekroć prosimy o cokolwiek Maryję, ona nasze prośby od razu kieruje do serca Chrystusa, ponieważ jej serce jest ukryte w sercu Chrystusa. Dlatego zawołanie Maryi w Fatimie z 1917 roku, że zwycięstwo przyjdzie przez jej niepokalane serce, jest jak najbardziej poprawne teologicznie, ponieważ zwycięstwo przyjdzie przez serce niepokalanej Maryi, które to jest schowane, ukryte w sercu Chrystusa, a zatem zwycięstwo przyjdzie i przychodzi przez serce Chrystusa. Pod sercem Maryi kształtowało się serce Boga Człowieka, tak sobie tutaj zapisałem. Natomiast serce Maryi jest kaplicą adoracji Chrystusa. Jeżeli przebywasz w Maryi, w jej sercu, to przebywasz w kaplicy, w której to na głównym ołtarzu jest, że tak powiem po ludzku i bardzo obrazowo, wystawione serce Chrystusa. Aby w tym sercu się ukryć. Wchodzisz do tej kaplicy adoracji Chrystusa, którą jest serce Maryi, aby wejść nie tylko do tej kaplicy, ale również wejść do serca Chrystusa. Czyli ty i ja stajemy się mieszkańcami serca Chrystusa przez to, że przebywamy w sercu niepokalanej, kecharitomene, pełnej łaski. I tutaj nabiera głębokiego znaczenia teologicznego i biblijnego fakt, że Maryja była pełna łaski. Tak bardzo była pełna łaski, ponieważ jej serce było ukryte w sercu Chrystusa. Duchowość ukrytej Miriam to duchowość skrycia się, ukrycia się w sercu Chrystusa. Wiara Maryi była tak głęboka, że poszła od razu na etap, przeszła w etap miłości, etap nadziei, która domaga się zaufania. Wiara Maryi to zaufanie Bogu. I w wierze Maryi mają swoje pokrycie słowa Chrystusa wypowiedziane do świętej Faustyny: Jezu, ufam Tobie, i słowa Ojca Dolindo, Padre Dolindo, które usłyszał od Chrystusa: Jezu, Ty się tym zajmij. Chciałbym, abyście dzisiaj przez ten moment, kiedy zabiorę Was na górę objawień w Medjugorie, na górę Podbrdo, również starali się wejść do tej kaplicy adoracji serca Chrystusa, do kaplicy, którą jest serce Maryi. I w tej kaplicy niepokalanego serca Maryi jest serce Chrystusa. Co ciekawe, kiedy Archanioł Gabriel przychodzi do Maryi w czasie zwiastowania, nie pokazuje jej zewnętrznego potwierdzenia słów, które wypowiada. Nie ma tam miejsca żaden cud. Maryja idzie za słowami Archanioła Gabriela, które są słowami samego Boga Ojca, zupełnie w ciemno. I to jest początek ciemności, które będą towarzyszyły Maryi od zwiastowania aż przez Kalwarię ku zmartwychwstaniu Chrystusa i aż do Pięćdziesiątnicy jej później wniebowzięcia i ukoronowania na królową nieba i ziemi. Zwiastowanie pozbawione jest jakiegokolwiek zewnętrznego cudu. Maryja poznaje wolę Boga w zupełnym skupieniu. Maryja przyjmuje wolę Boga na kompletnym, absolutnym zaufaniu. Archanioł Gabriel nie czyni żadnego cudu dla Maryi. Wypowiada tylko albo aż słowa, które pochodzą od Boga Ojca i Maryja w tych słowach spotyka całą Trójcę Świętą, ponieważ zwiastowanie to są dwa etapy. Z jednej strony słowa Archanioła Gabriela, z drugiej strony interwencja Ducha Świętego w sercu Maryi, które już od samego początku, od jej niepokalanego poczęcia jest otwarte na serce Boga Ojca. Maryja w czasie zwiastowania spotyka całą Trójcę Świętą. Słowa Archanioła Gabriela to słowa Boga Ojca. Słowo staje się ciałem, a zatem tajemnica wcielenia. Spotyka Maryja w tej tajemnicy wcielenia Jezusa Chrystusa, Syna Bożego. I Duch Święty, który ogarnia ją w sposób całkowity i Maryja pozwala się ogarnąć Duchowi Świętemu, przyjmując go całkowicie i na maksa do swojego serca i w ten sposób dzieje się pierwsze zesłanie Ducha Świętego. Zesłanie Ducha Świętego w momencie poczęcia Syna Bożego, kiedy Słowo staje się ciałem. Interwencja Ducha Świętego, tak jak na początku, kiedy Bóg stwarzał świat, stwarzał za pomocą Słowa, które stało się rzeczywistością i wszystko to ożywiał duch, hebrajski ruach, duch dynamiczny, stwórczy, twórczy, działający, dający moc samej Trójcy Świętej. Maryja wprowadza nas, kiedy wchodzimy w jej niepokalane serce, w tajemnicę całej Trójcy Świętej, Boga Ojca, Syna Bożego i Ducha Świętego. Dlatego teraz zapraszam Was na górę Podbrdo. Oddajcie wszystkie swoje modlitwy, intencje, wszystkie swoje pragnienia serca, być może zamęt serca, niepewność, radości, momenty szczęścia Maryi, wchodząc do kaplicy serca, niepokalanego serca Maryi i klękając przed sercem Chrystusa, aby dać się wprowadzić przez Maryję do serca Boga Ojca, Syna Bożego i Ducha Świętego. Zapraszam Was na górę Podbrdo, gdzie zaczęły się kilkadziesiąt lat temu objawienia w Medjugorie.
I na koniec, jako pożegnanie, bo oczywiście musimy się pożegnać jak w każdym odcinku, rzeknę to, co rzeczę zawsze, rzeczę zawsze. Do zobaczenia najpóźniej w niebie. Cześć, hej, szczęść Boże.